Nie lubisz, bo ci się nie podoba, czy może nie lubisz, bo nie umiesz? Takie pytanie na zupełnie inny temat zadał mi kiedyś dobry kolega i przy zupełnie innej sytuacji zacząłem się zastanawiać nad ogniskową pięćdziesiąt milimetrów. Nie lubiłem jej, nie podobało mi się, jak zwyczajnie wyglądają zdjęcia, nie podobało mi się, że były sytuacje, gdy nie mogłem zrobić takiego zdjęcia, jakie chciałem, bo było za wąsko. Byłem wielkim fanem zestawu trzydziestu pięciu i osiemdziesięciu pięciu milimetrów, a pięćdziesiątka wydawała się łączyć najgorsze cechy obydwu, przy czym nie dawała zalet żadnej z tych ogniskowych. Z drugiej strony dookoła słyszałem tyle zachwytów, a że to była jakaś ulubiona, uniwersalna ogniskowa, że to tylu sławnych fotografów zbudowało na niej swoje kariery. No właśnie, nie lubię, bo mi się nie podoba, czy nie lubię, bo nie potrafię. Kiedy czegoś nie umiemy robić, to często nas to męczy, drażni i stresuje. Ale też często jest to dość oczywiste, że denerwuje nas brak umiejętności, a nie sama czynność. Nikt nie lubi wywracać się na nartach, ale wie, że się uczy. Nikt nie lubił placyku manewrowego, ale wiedział, że to są trudne początki nauki jazdy samochodem. Jak już się nauczymy, to te wszystkie problemy znikają. Dlatego zdecydowałem się sięgnąć po pięćdziesiątkę i zobaczyć, czy ją polubię, gdy się jej nauczę. I tak przez ostatnie cztery lata to właśnie pięćdziesiąt milimetrów było moją główną ogniskową. Dzisiaj opowiem Wam, jak to poszło i czy planuję zmiany, i przy okazji powiem Wam, jak najlepiej wykorzystać zalety, jakie daje ta ogniskowa. Cześć, witajcie serdecznie. Po pierwsze, ten neutralny punkt widzenia to zaleta. Moim domyślnym podejściem do fotografii było często pokazywanie świata w nietypowy, interesujący, a czasem zaskakujący sposób. W takim kontekście po prostu użycie szerokiego kąta, nawet nieznacznego, dokłada taką warstwę tej inności, nietypowej, niecodziennej perspektywy. Później wystarczy nietypowa pora dnia, nietypowe warunki i mamy interesujące zdjęcie. Uwielbiam też dynamizm, jaki pojawia się w scenie z takim właśnie szerokim kątem. A pokazując świat w neutralnej, nudnej perspektywie pięćdziesięciu milimetrów, ten element udziwnienia rzeczywistości znika. Sam kadr robi się neutralny, spokojniejszy i ważniejsze jest to, kogo lub co pokazujemy. Możemy się lepiej skupić na pokazywanej historii i nie rozpraszać widza niepotrzebnymi zniekształceniami optyki. W rezultacie wymaga to jednak lepszej treści w środku. W nagrodę budujemy głębszy osobisty odbiór fotografii. Osoba oglądająca może poczuć się, jakby tam była. Nie jest świadkiem, ale uczestnikiem. Uważam, że również w fotografii krajobrazowej może to być wielką zaletą. Oglądając duże, wydrukowane fotografie z pięćdziesięciu milimetrów, faktycznie można lepiej poczuć atmosferę. Ten efekt moim zdaniem występuje również przy trzydziestce piątce, Po prostu pięćdziesiąt milimetrów jest bardziej takie uważne i patrzy się nieco głębiej w scenę w porównaniu do trzydziestki piątki, ale obydwie ogniskowe potrafią zbudować to wrażenie obecności. Po drugie, jest ciasno. Największym problemem pięćdziesięciu milimetrów było i w sumie nadal jest dla mnie dość wąskie pole widzenia. Nie potrafię po prostu zabrać tylko pięćdziesiątki ze sobą, tak jak nie miałem problemu ze zabraniem tylko trzydziestki piątki. Nie wiem, czy to lata doświadczeń z szerokokątnymi obiektywami, czy coś innego, ale nadal widzę kadry, dla których pięćdziesiąt milimetrów to za dużo. Dlatego zawsze dodatkowo zabieram ze sobą coś szerszego. Najczęściej jest to bardzo kompaktowa i świetna dwudziestka ósemka dwa osiem, ale za każdym <laughs> razem jak po nią sięgam, to czuję się, jakbym oszukiwał i łamał narzucone samemu sobie zasady. Natomiast bardzo często, zwłaszcza w lesie, po prostu nie ma miejsca, bo rosną kolejne drzewa czy krzaki i zasłaniają kadr. Tak samo jak w pomieszczeniach. Niektórych zdjęć nie zrobimy. Na wakacje teraz, jak się zaczynały, zabrałem tylko pięćdziesiątkę bez zastanowienia na zakończenie roku szkolnego mojej córki i złapałem się na tym, że nie sfotografuję całej klasy naraz. Z drugiej strony, na naprawdę niewiele większych przestrzeniach pięćdziesiąt milimetrów jest zaskakująco dobrą opcją, bo wtedy wychodzi największa zaleta tego obiektywu. Ale zanim przejdziemy dalej, mam ważną informację. Właśnie wystartował Black Friday i tylko przez ten weekend do cyberponiedziałku włącznie możesz odebrać mój pakiet Kompletny Fotograf w najlepszej ofercie roku. W pakiecie znajdziesz dwa filary. Po pierwsze kurs podstawy fotografii i niech nie zmyli cię ta nazwa, to nie jest nudna teoria, to jest taki konkretny system, jak przygotować idealny cyfrowy negatyw. Pokażę ci, jak w pełni wykorzystać możliwości twojego aparatu i dzięki temu twoje zdjęcia przestaną wyglądać jak przypadkowe pstryki ze smartfona, a zaczną przypominać świadome, dopracowane kadry z drogiego sprzętu. Po drugie, kurs Lightrooma to twoja cyfrowa ciemnia. Tutaj uczysz się nie tylko edycji, ale też panowania nad kolorem i to jest ten moment, w którym wydobywasz ze zdjęcia klimat i jakość, której nie zarejestrowała surowa matryca. Ten pakiet normalnie kosztuje osiemset czterdzieści dziewięć złotych, ale w ten weekend cena spada do czterystu czterdziestu siedmiu. To mniej niż kosztuje taki rozsądny zestaw filtrów, a umówmy się, nawet najlepszy filtr nie uratuje słabego zdjęcia, a taka wiedza jak najbardziej. Link z promocją znajdziecie na dole w opisie i w komentarzach. Warto zainwestować w siebie i swój warsztat, zamiast kupować kolejny gadżet. Wykorzystać po prostu w pełni możliwości sprzętu, który już macie. Promocja kończy się w poniedziałek o północy, a teraz wracamy do odcinka. Ech, gdzie to byliśmy? A, największa zaleta pięćdziesiątki. Kiedy jest miejsce, to pięćdziesiątka daje możliwość tworzenia bardzo różnorodnych zdjęć. Jedną ogniskowo można robić portrety, w których otoczenie odgrywa znaczącą rolę, jak i bliższe kadry z rozmytym tłem, gdzie to fotografowana osoba jest tym jedynym tematem. Tego nie da się uzyskać na trzydziestce piątce czy osiemdziesięciu pięciu milimetrach, Przynajmniej nie w taki neutralny sposób. Portrety z bliska robione trzydziestką piątką będą już widocznie zniekształcać rysy twarzy, a osiemdziesiąt pięć milimetrów nie pozwoli na tak swobodne włączenie otoczenia do kompozycji, a nawet gdy już się to uda, to te zdjęcia będą już miały wtedy pożądaną, ale jednak inną taką magiczną filmową kompresję i stracą ten naturalny optycznie punkt widzenia. Chociaż obydwa te obiektywy mają swoje ogromne plusy, to pięćdziesiątka pozwala dość elastycznie tworzyć różnorodne kadry bez narzucania swoich aberracji. Wymaga jednak kompromisów. Otoczenie nie może tak często zaistnieć w kadrze, jak to się dzieje przy trzydziestu pięciu milimetrach, ale warto wtedy w jakiś subtelny sposób to zaznaczyć, czyli nie cała kompozycja, ale jakiś element, dodatek, szczegół, które pomogą zrozumieć, gdzie zdjęcie zostało zrobione. Trzeba go wybrać. I to jest kolejna cecha tej ogniskowej. To, co na mnie wymusiła pięćdziesiątka, to jeszcze bardziej świadome wybieranie elementów do kadru, ale też częstsze przycinanie na przykład występujących w nim elementów. Przez lata fotografując leśne pejzaże starałem się zmieścić całą koronę drzew, zazwyczaj sięgając po ultra szerokie ogniskowe. I to prowadziło do ekstremalnych fotografii. Często były one intrygujące, ale nie wyglądały naturalnie. Z zaskoczeniem jednak zauważyłem i opowiadałem o tym w sumie w filmie o kadrowaniu w lesie, że przycinanie drzew na zdjęciach nie odbiera im niczego. Nasze umysły są sobie w stanie dopowiedzieć brakujące fragmenty, a przy okazji czujemy się wewnątrz fotografowanego lasu. Ten wybór elementów w kadrze jeszcze lepiej widać na otwartych przestrzeniach, gdzie dwadzieścia cztery czy trzydzieści pięć milimetrów praktycznie zapraszają wszystko do środka. A pięćdziesiątka pozwala właśnie na podjęcie tego wyboru i uproszczenie kompozycji, przy okazji też wzmacniając dalsze elementy te na horyzoncie, które będą wyraźnie większe i czytelniejsze. I świetnie to się sprawdza w górach. No właśnie, z tym wiąże się kolejna zaleta pięćdziesiątek. Dużo ciekawych, zgrabnych i niedrogich opcji optycznych. Do pięćdziesięciu milimetrów przekonała mnie mała pięćdziesiątka jeden osiem S T M na wyprawie w Karkonosze. Myślałem, że będę fotografował szesnaście trzydzieści pięć lub siedemdziesiąt dwieście, a pięćdziesiątkę wziąłem sobie tak na wszelki wypadek. I okazało się, że to ona najczęściej była na moim aparacie, chociaż była to najtańsza i teoretycznie najgorsza opcja. Teoretycznie najgorsza, albowiem pięćdziesiąt milimetrów jest stosunkowo łatwe w produkcji i praktycznie każdy obiektyw pięćdziesiąt milimetrów po domknięciu do f cztery będzie dawał super rezultaty. Zresztą poprzedni film był o tym. A ponieważ była to bardzo zawsze popularna ogniskowa, to dostępnych jest dużo starych szkieł, w tym bardzo klimatyczne, moje ulubione Canon F D pięćdziesiąt milimetrów jeden cztery oraz Helios czterdzieści cztery M cztery, co prawda pięćdziesiąt osiem, ale bardzo zbliżone.
Z pięknym swirly bokeh i pozwala to nie tylko znaleźć obiektyw za parę stówek, ale jeszcze uzyskać bardzo magiczne rezultaty, a gdy trzeba ostre zdjęcia, też nie ma problemów. Umiejętność fotografowania w pięćdziesięciu milimetrach daje więc największe moim zdaniem możliwości plastyczne, bo mamy różnorodne, charakterystyczne bardzo nieostrości w połączeniu z ogniskową, która pozwala, ale nie zmusza do ich wykorzystywania. I to jest ogromny atut, to, że możemy właśnie robić różnorodne zdjęcia. Chcemy mieć rozmyte tło, mamy rozmyte tło. Chcemy mieć super ostry krajobraz, mamy super ostry krajobraz. Portret taki, w którym tło znika. Proszę bardzo, portret gdzieś w jakimś otoczeniu też to jest możliwe. Także naprawdę bardzo fajna ogniskowa. No dobra, zastanowicie się teraz, czemu nie zoom. Po wielu latach fotografowania stałkami i coraz takim bardziej świadomym doborze ogniskowych z mojej strony, ostatnio zaczynam się zastanawiać, czy nie wrócić do zooma. Po prostu mając zooma, też można sobie narzucić ogniskową, nie trzeba jednak zmieniać obiektywu, gdy chcemy uzyskać coś innego, albo po prostu nie możemy skorzystać z wybranej ogniskowej. Natomiast ja muszę przyznać, że bardzo sobie cenię ograniczenie do jednej ogniskowej, bo to wymusza na mnie bardziej uważną pracę. Dzięki temu bardzo często zauważam nowe, lepsze kadry tylko dlatego, że muszę chodzić dookoła fotografowanej sceny, a chodzę, bo szukam tego optymalnego ustawienia czy elementów do kompozycji. Z zoomem po prostu bym odzoomował, a ze stałą ogniskową muszę nieco uważnie obserwować scenę, trochę się napracować. I za to bardzo sobie cenię takie fotografowanie. Czy jest niewygodne? Tak, gdy okazuje się, że chcę zmienić obiektyw, nie tylko tracę czas, ale na przykład gdy jestem w zapylonym albo deszczowym miejscu, takie zmiany mogą się skończyć paprochami na matrycy, więc na pewno są powody, żeby mieć zooma. Z kolei wiem, że inni fotografowie z tego samego powodu lubią statyw. Lubią fotografować na statywie. Ja tego bardzo unikam, bo mnie to strasznie irytuje, że muszę to ustawić. A oni, jak już zdecydują się go rozłożyć, po prostu chcą mieć kompozycję wartą tej pracy i pozwala im to zwolnić, skupić się na tej jednej fotografii. Ja z kolei właśnie lubię takie ograniczenie wywołane obiektywem. A co z trzydziestką piątką? To też jest częsty wybór. Jak już mówiłem, nie potrafię wyruszyć tylko z pięćdziesiątką w plecaku, muszę mieć coś szerszego, tak w razie czego. Natomiast nie mam takich problemów z trzydziestką piątką. Gdy było za wąsko, to i tak umiałem znaleźć jakieś wyjście kompozycyjne z sytuacji. I czasem myślę, że być może ja oglądam świat bardziej w trzydziestu pięciu niż w pięćdziesięciu milimetrach i ta pięćdziesiątka za bardzo mnie ogranicza. Na pewno polecam trzydzieści pięć milimetrów na początek, bo jak mówiłem, jest mniej takich ograniczających sytuacji, w których pięćdziesiątka robi się naprawdę frustrująca. Myślę, że jest to dobra ogniskowa dla wszystkich, którzy chcą sobie narzucić jakieś ograniczenie, ale nie mieć potem żalu, że przegapili jakąś okazję, tak? Mowa o trzydziestce piątce. Często się zastanawiam, czy nie wrócić chociażby na chwilę do tych trzydziestu pięciu milimetrów, bo faktycznie czułem się jakiś taki bardziej wyluzowany. Ale równie często myślę też o wyborze po prostu takiego standardowego zooma, całkiem poważnie na dwadzieścia cztery sto pięć f cztery, no i jedynie w sumie dość duże rozbieżności jakościowe w testach mnie odstraszają. Ale ostatnio pojawiła się jeszcze inna myśl.
A może jeszcze węziej. Po ostatnich plenerach zacząłem poważnie rozważać siedemdziesiąt dwieście f cztery. Nie jestem jeszcze przekonany, bo siedemdziesiąt dwieście to najrzadziej używany przeze mnie zakres skali. Mimo że miałem taki obiektyw w wersji dwa osiem bardzo długo, to jednak ostatnio go sprzedałem, bo leżał bezużytecznie. I pytanie, czy nie lubię, bo mi się nie podoba, czy nie lubię, bo nie potrafię. No i wracamy do punktu wyjścia. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do takiej świadomej fotografii konkretnymi ogniskowymi, nawet jeśli nie na stałe, to w ramach zabawy czy eksperymentu. Dajcie znać, jakie są Wasze doświadczenia z pięćdziesiątką, a może macie jakąś swoją inną ulubioną ogniskową, jaką byście polecili początkującym. Pamiętajcie o promocji Black Friday, zainwestujcie w siebie, a nie w kolejne gadżety. A jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!